Witajcie, dzisiaj nie zapraszam na obiad, a na takie malutkie, skromniutkie kartofelki. Gdy czasu jest za mało, a trzeba coś upitrasić, to wychodzi ot takie coś. Jak wiadomo, z próżnego i Salomon nie naleje, więc parę rzeczy trzeba mieć. Pudełeczko i farbę. Przy farbie nie marudzimy. Do ścian, akrylowa, do płotów, wszystko może być. Mnie po remoncie została akrylowa zewnętrzna. Najlepiej szeroki pędzel i malujemy. Na wieczku przykleimy serwetkę, więc tutaj bez nadmiernej staranności. Serwetka, jak widzicie, jest kolorowa, więc nie będzie widać niedociągnięć. W środku trzeba trochę ładniej rozłożyć farbę. Będę przyklejała na żelazko przy pomocy Hobby Glue. Przy metodzie na żelazko sprawdza się znakomicie, ale jak nie macie, Wikol też może być. Nakładamy grubo, ale w miarę równo. Po dokładnym wysuszeniu pudełka prasowanko. Na tym etapie serwetkę przecinacie z dużym zapasem. Należy oddzielić jej górną kolorową część, ponieważ zawsze tylko tą część przyklejamy. A tu udzielę odpowiedzi na najczęściej powtarzające się pytanie. Zobaczcie, nie możemy przykleić serwetki na ciemną powierzchnię. Po przyklejeniu wygląda to znacznie gorzej. Ciemne tło wyżera wszystkie kolory. Drogie pierwiosnki, serwetkę zawsze kleimy na jasną powierzchnię. Kawałek papieru do pieczenia i prasujemy. Na półokrągłej powierzchni prasowanko uprawiam po raz pierwszy. Zastanawiałam się, co z tego wyjdzie. Prasujemy bez pary na dwie kropki, czyli na średnią ciepłotę. No i tak mozolnie, koło minuty, prasowanko uprawiamy. W przyspieszonym tempie wygląda dużo lepiej. W międzyczasie można podglądać, czy wszystko dobrze się przykleja. Jeżeli gdzieś serwetka niedostatecznie przylgnęła do powierzchni, przyprasowujemy jeszcze raz. Takiego efektu przyklejając pędzlem nie osiągniemy. No chyba że gdzieś jest jakiś wirtuoz w tym zakresie. Po wyschnięciu pozbywamy się nadmiaru serwetki papierem ściernym dwieście czterdzieści. Na koniec serwetkę trzeba zabezpieczyć lakierem bądź klejem. Nie przyspieszam, malujemy zdecydowanymi ruchami. Czym szerszy pędzel, tym lepiej. Jeżeli daliście za mało kleju albo kiepsko przyprasowali, mogą powstać bąble. Ale przy użyciu Hobby Glue nigdy mi się to nie zdarzyło. A teraz kawałek pod tytułem pot i łzy, czyli dobieranie koloru do pudełka. No dobrze, nie będę się nad wami znęcała i nie pokażę, ile czasu mi to zabiera. Ale pokażę, że brzegi wykańczam gąbeczką, ale nie może być nadmiernie obślimtana farbą. Odsączamy na kartce i dopiero wtedy malujemy. Dla ozdoby mały owal. Malujemy farbą akrylową, szlifujemy i ozdabiamy. Dodajemy ten sam motyw, który mamy na górze, wtedy zawsze wszystko do siebie pasuje. Wycinamy zgrubnie i oddzielamy górną część serwetki, jak zwykle. Kto ma czas i lubi, może kwiatuszek wyciąć bardzo dokładnie. Ja takie wzory wyrywam pędzelkiem z wodą. Namaczam niepotrzebne części i odrywam.
Tło serwetki jest białe, owal pomalowałam na biało, więc taka dokładność w wyrwaniu w zupełności wystarczy. Przykleję naklejki z werniksem. Mimo tak małego wzoru będę przyklejała szerokim pędzlem. Wydaje mi się to najwygodniejsze. Narzędzia i preparaty, z których jestem bardzo zadowolona, możecie kupić w naszym sklepiku. Zapraszam. Adres widzicie teraz na dole strony. Serwetka już przyklejona, a dół pudełka ozdobię dodatkowo stempelkami. Najtańsze silikonowe sprawdzą się znakomicie. Trzeba je przykleić do opakowania płyty C D bądź do zwykłego kawałka pleksji, wtedy już można odbijać. Ja odbijam przy pomocy zwykłej farby akrylowej, tyle że mam ją w słoiku. Po prostu nanosimy farbę i odbijamy. Jak widzicie, żadna filozofia. Żadna filozofia, ale skrzaczyć można wszystko. Ręka mi zadrżała i pieczątka się odrobinkę rozmazała. Nie jest tak źle, w końcu mogło być znacznie gorzej. Ale jakby było całkiem źle, to bym po prostu zamalowała i zrobiła jeszcze raz. Myślę, że tylko nie do uratowania są zmarszczone spękania. Resztę da się zamalować, podpatynować i będzie dobrze wyglądało. Właśnie, właśnie, troszkę podpatynujemy. Pasta w kolorze ciemny brąz. Moja ulubiona, mamy ją oczywiście w sklepiku. Plus skarpeta artystyczna. Ja lubię popaprać patynką, ale myślę, że to pudełeczko bez patyny także wyglądało nieźle. Prostota broni się sama. Ale ja po prostu muszę. Szablon, pieczątka, patynka, po prostu coś musi być. Ozdobne kółeczko także przyciemniłam, aby pasowało do reszty. A na zakończenie delikatne bawełniane białe koronki. Nie dodawałam już nic więcej, ponieważ po otwarciu owal z kwiatkiem ciągle jest widoczny. Ja przyklejam klejem na gorąco, ale klej Magic bądź szybko schnący także będą dobre. Pudełeczko wygląda w tej chwili tak, a ja jeszcze przemyślę, czy nie pomalować góry błyszczącym lakierem. Do zdjęć matowa wersja jest znacznie lepsza. Mam nadzieję, że wszyscy początkujący połknęli bakcyla i takie pudełeczko to już bułka z masłem. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na inspirello kropka pl.